Halo, halo, witam was wszystkich oczywiście bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Darkwood oczywiście. Więc bez zbędnego mojego pitolenia zaczynamy dzień 19 oraz odcinek 19. Witam was wszystkich oczywiście serdecznie. I lecimy, oczywiście gram w trudną grę, która nie będzie trzymać mnie za rękę. Szanuję oczywiście las, bądźcie cierpliwi oraz oczywiście kupcie. Także myślę, że możemy lecieć śmiało. Lecimy, lecimy, nie śpimy. I dzisiaj myślę, że sobie pozwiedzamy Starą Knieję już tak może nie do końca, ale spróbujemy pójść tą południowo-zachodnią część. Nie wiem dokładnie, która to jest strona. Tak szczerze, przyznaję się bez bicia. Ale zobaczymy właśnie, co tam znajdziemy, bo wilk nam powiedział jasno, udaj się do zachodniej części Starej Kniei, tak? Zobaczymy. No i oczywiście ta muzyka już jest. Tak, i jesteśmy tutaj. Tak, tak wpadli, no. Dobra, także plotkuj. Południowo-zachodnia. No dobra, to mamy godzinę 13 w sumie. Jesteśmy tutaj, no właśnie. Trochę lipa, że my jesteśmy tutaj, bo musimy teraz się wrócić do naszej bazy. No ale dobra. Postaramy się oczywiście. Postaramy się wrócić. Robimy wszystko, żeby się wrócić. Okej, wilk mnie atakuje. Uciekamy. Mamy to przewrócone drzewo tutaj, którym nic nie możemy zrobić. Nie wiem tylko, gdzie jestem, no ale... A jestem tutaj, okej. Jestem niedaleko tego spalonego domu. Tutaj raczej nic nie będzie, no właśnie. Tutaj raczej wszystko przeszukałem. Tak, przeszukane wszystko jest. Jest ten namiot, ale ten namiot już właśnie żeśmy sprawdzali. Właśnie żeśmy już go przeszukali. Tak. Oczywiście sobie posprawdzamy wszystko jeszcze raz. O, tu są szmatki, patrzcie, tego żeśmy na przykład nie sprawdzili. Dobra, tutaj raczej nic nie będzie. Drut, okej. Przyda się. Chodźmy do tego spalonego domu, bo coś czuję, że coś tutaj będzie. Bo może mi się tak tylko zdawać.
Chyba mi się tylko zdaje, że coś tu będzie. Ale tutaj coś jest. Nie pamiętam właśnie, czy te wszystkie lokacje sprawdzałem, kurczę, wiecie? Ale raczej tu już sprawdzałem wszystko, ale posprawdzajmy sobie jeszcze raz. Kamień nie potrzebuję. Ubrania. O, patrzcie. Notatka. Wiem, że one tam są, słyszę ich śmiech. Są za ścianą drzew. Sam nie dam rady się przebić. Drzewo odrastają zbyt szybko. Okay, mamy dziwnie wyglądający grzyb, okej. Patrzcie, kurczę, widzicie? Wystarczy tylko troszkę, wiecie. Chowek, mamy te dwa mięsa. No tak to widzę, że tutaj nic nie ma. Zobaczmy sobie tą notkę, słuchajcie. Dziennik, przedmioty. Okej. Dobra, idziemy, bo już jest 15, a... Ale co ta notatka nam wnosi? Ona nam w sumie nic nie wnosi takiego, wiecie. Ciekawego, nie? Coś mi przyszło, co mi przyszło, halo. Ważne? Okej, dobra. A tu nic nie ma w sumie, dobra. Bez sensu to wszystko przeszukuję jeszcze raz. Zobaczmy, czy tutaj nic nie ma. Słuchajcie, a tutaj pod tą szafą nic nie ma takiego? Nie, nic tutaj nie ma, okej. Także lecimy dalej. Dobra. Jestem śpiący cały czas.
Widzę, że tutaj nic nie ma niestety. No i dobra, jesteśmy w głuchym lesie. Wiedziałem, że w to wdepnę. Fuck that shit. Dobra, jesteśmy na razie w tej naszej bazie tutaj. Jakbyśmy sobie to przejście naprawili, to można by było coś ogarnąć. Buduj szafę. Potrzebuję gwoździe. A ja nie mam gwoździ. Moi drodzy. Ulepsz, patrzcie ty. Mogę ulepszyć przedmiot. Uuu. Naostrzenie, lepsze materiały. Patrzcie, można naostrzyć. O co? O kurde, widzowie, tego żebym się nie spodziewał. Że ja sobie mogę, kurczę, tutaj, wiecie, naprawić. Dobra, ugotujemy sobie coś. Te dwa grzyby, myślę, <laughs> będzie to dobrą opcją na pewno. Dobra, mamy szmatki, więcej szmatek, mamy 9 szmatek, ok. Drut, mamy to i mamy gwoździe tutaj. Mamy bardzo małe gwoździ, wam powiem tak szczerze. Zbuduj. Ok. Gwoździ mam mało, więc gwoździ będę musiał sobie, wiecie. Gwoździ będę musiał poszukać jeszcze raz. Dobra, mam broń w ekwipunku, więc jest dobrze. Więc myślę, że możemy spróbować przynajmniej, wiecie. Tutaj nic nie ma tutaj w ogóle? Nie, tutaj nic nie ma akurat. Akurat tutaj nic nie ma. No tutaj już raczej mamy wszystko pozwiedzane. Niestety nie możemy do połowy lokacji sobie wejść, tak o tak, ale Ale widzowie, damy radę. Mamy to drewno jeszcze w ogóle. Drewno mamy bardzo dużo. Mamy agregatu jeszcze sporo. Tu leży drewno, ja tego nawet nie przeszukałem. Przejście napraw. Kanapa. Okno. Jest skrzynia, tutaj ta skrzynka. Okej. Pada deszcz jeszcze, patrzcie. Dobra, wracamy do bazy. Generatora jeszcze uruchamiać nie będziemy. Prania też jest. Wanny, nie chcę budować wanny. Ale dobra, idziemy powoli do generatora. Ty, jak ta studnia się tam świeci w ogóle, co jest? Okej. Dobra, włączamy generator i idziemy do środka po prostu wyczekiwać nocy. Miałem coś zrobić, kurczę, słuchajcie. Tu są te gwoździe nasze jeszcze, okej, mamy wytrychy dwa. Broń mamy, wszystko mamy, więc jest gites. Ale nie, gotować nie chcieliśmy. Tylko chciałem coś sprawdzić. Czekajcie, bo jak tutaj jakby co, to... Dobra, bo już idzie noc, słuchajcie. Okej.
Mamy antidotum, patrzcie. O kurde. Potrzebuję obcęgi, patrzcie. I obcęgi na bank znajdę w Starej Kniei. Okej. W ogóle się już noc zaczęła. Ktoś łazi tutaj. Otworzyli drzwi. Już tu są. Weszli tutaj. Nienawidzę tej muzyki. Nie wiem, brakuje mi już wszystkiego. No nie, znowu ta baba. Jest dopiero czwarta, słuchajcie.
Gdzieś tu pod drzwiami łazi. Piąta. Nie, nie rozbieram tego, pierdolę. Nie pisać do mnie teraz. Nie mam czasu. I kolejna noc przetrwana, super. Nie mogła wejść, a ja jej zajebałem. Tak. Handlarz. Dzień dobry, handlarzu. Co ty masz tutaj dla mnie ciekawego? Dzisiaj masz blachę, która jest strasznie droga. I nie chcę jej na razie kupować. No kurde, nie chcę, naprawdę. Nie wiem, szmatki, druty, rurki. Masz gwoździe, masz gwoździe. 40, ja. Też sobie wezmę. Co ja tu jeszcze mogę wziąć od ciebie, no? Chyba na razie tyle, ziom. Latarki nie chcę. Druty 60 nie chcę. Szmatki mogę wziąć. Te deski też mogę wziąć. I chyba tyle. Raczej nic nie będziemy chcieli brać więcej. Więc tyle w temacie. Dobra, ja sobie to odłożę teraz wszystko.
Dobra, wyłączamy generator i lecimy do Starej Kniei na południową, zachodnią część. Ja sobie w ogóle jeszcze sprawdzę. Sprawdzę sobie jednak. Także to było na tyle z tego odcinka. Dzięki serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. I elo, elo.